W końcu że się obudził pierniku.
Jasne. Siema widzowie.
Siemka. W końcu że się czekaj zaświetnie. W końcu że się obudził. Tak czekam, czekam i... Czekaj, wyciszę. Niech leci, ale wyciszę.
Co to już najebany?
Co? Tak, po co? Spałem dopiero co. Spałem dopiero co.
Gdzie oni?
Co no w robocie, no.
Klapka.
Śpi. Cały czas śpi. A wiesz. O kurwa. Nie mogę, bym pozamiatał, umył podłogę. Sprzątaczka wszystko zajmuje i wiesz. Muszę poczekać, aż porobi. No.
Idziesz do sklepu?
Co?
Idziesz do sklepu?
Po co?
Kupię ci coś tu.
No to idzie.
Chodź, bo ja...
Ja muszę tą wariatkę pilnować, bo ona wszędzie lata. Ona już rozbrykana jest jak psa.
Ja nie będziesz...
Fajna jest, ale jaka...
Grzesiu, ale jak coś chcesz ze sklepu, to trzeba iść do tego sklepu, a nie siedzieć na dupie.
No ja się będę teraz ubierał znowu.
No życie, no, Grzesiu, no, albo się ruszysz do sklepu, albo się ruszysz...
No Boże. A co chcesz ty? Ale gdzie? Gdzie?
Grzesiu, albo się ruszysz do sklepu, albo nie dostaniesz nic, no kurde, no coś za coś, no Grzesiu.
A, dobra, cicho, nie, już nie zostanę. Cipko, mała, nie denerwuj mnie.
Cipko, no. Tam jest nasrane, Grzesiu.
Co?
Tam jest nasrane.
Gdzie? Znowu nasrała?
Pod telewizorem.
Kurwa mać, jak ona mnie wkurza w tym sraniem.
Wzięli se psa, to musi gówna sprzątać.
No, no kurwa, wkurwiają mnie.
Przecież cię nie widać, chłopie, uspokój się.
A ja no tam kurwa, no. Sprzątam, no bo co? Będzie leżeć.
Co Łukasz gadał wczoraj, jak wyszłem?
Co?
Co Łukasz gadał wczoraj, jak wyszłem?
Nie, normalnie, normalnie.
Weź, Grzesiek.
Normalnie, mówię ci normalnie. Normalnie. Jest normalnie i chuj, no. Kurde. Strocu mały, nie gryź butów.
Co był właściciel tu dzisiaj?
Nie, nie był. Może Łukasz coś powiedział. Lato?
Patrz, jak się obróci.
Co? Lotos już?
Grzesiu, obróć się.
Co?
Obróć się.
Co?
Obróć się.
Co chcesz?
Zesrałeś się?
Tak, wysrałem się, a nie zesrałem się. Wariowałeś? Kibel blisko, to chyba cię porąbało. Tak, ja bym się zesrał. Mógłbym się zesrać na dworze, ale bym nie zdążył. Ale kupę mam normalną już teraz. Już nie mam na rzadko, nie jebę na rzadko. Nie czyści mnie. Normalne, kurwa.
Kupę mam normalną już.
Zatwardzenie jak czort mam.
Ja tam im dałem skarpetki, bo nie mogłem tu skarpetek wyprać, no. Zawsze w rękach prałem, wiesz. No nie, kurwa, nie mogłem. Mówię, jaki chuj. A to dałem im do prania i chuj. Do pralki. No, poszedłem się kąpać, mówię, wypiorę sobie przy okazji. No ni chuja. No. I wiesz, białe jest ciężko wyprać, no ale co to? Kurwa, bo to raz białe prałem i kurwa nie mogłem doprać. No kurwa, te spodnie mnie denerwują. Dziury są modne, ale wiesz, nie idzie wsadzić. O, Łukasz też ma problemy z zakładaniem tych spodni, jak są tu wąskie. No, kurwa, znów się mam ubierać, kurde. O, o. A było już tego, Ryśka, Boryka? Nie było jeszcze? A, kurwa, nie mogę posprzątać, bo Frania podzajmuje wszystko dobrze, chociaż ale chyba mnie podrywa. Bo worki mi dała, masz tu worki, Grzesiek. Mówię, skąd ma na moje imię, kurwa? No.
Ła!
Masz tu worki, fajna kobitka, idzie z nią porozmawiać, normalna.
Ty, szczurze.
No ona gryzie wszystko. Ja jej zabraniam gryźć buty, bo będzie gryźć.
Co ty sobie wyobrażasz, że co?
A oni też zabraniają.
Co? Co?
To nie może, bo jak małego będzie gryzła, to już będzie gryzła, bo tutaj to urwała. Te berce, <laughs> no te cyncki. <laughs> No. Łazi, no i łazi. Ale już mam na nią sposób. A jestem cały czas z nią, tu się przyzwyczaiłem. A zresztą psów to miałem tyle, że jestem nauczony do psów. Bo fajna jest, no jak to mała, wiesz, pomiałczy, pomaludzi, bawić się chce.
Rzeźbi dźwięk.
To jest normalne. O, dlatego mi to nie dziwi. Ciepło na dworze? Chuja to se może nie będę swetra wkładał, pierdolę. Nie zamarznę. Wkurza mi ta kurtka, za długa. No. I jeszcze kijowo, bo jak deszcz pada, to jest jasna, wiesz? No.
Czemu się napiłeś F-16?
Co?
Czemu się napiłeś F-16?
Ale raz na ruski rok to. Ale widzisz, napiło się i koniec. Na drugi dzień ani piwa, ani nic. Nie no.
Weź, Grzesiu, nie kłam.
Zdecydowaliśmy wszyscy i tyle.
I co, wszyscy piliście?
Poważnie. Co?
Wszyscy piliście?
O.
Co nie, no Grzesiu, mów prawdę.
Berka nie piła. No co będę mówił prawdę, no!
No co, no chyba dobrze, kurwa, masz jak powiesz prawdę, tak?
No, tak! No, na pewno.
No co?
Nie! Powiedziałem nie! Jak nie, jak jest otwarte, to nie.
Otwarte.
No. Ja mam swoje zasady, bo później, no.
Porozmawiamy później.
No co, boisz się Łukasza?
Później jest później. Nie, nie zadawajcie mi takich pytań. Nie, nie przy tym. No, normalny chłopak i tyle.
Porozmawiamy w cztery oczy.
Zmienił się normalny chłopak. Normalny jest. O dziwo, normalny jest.
Robert.
Nie powiem.
Porozmawiamy później w cztery oczy.
No to będę rozmawiał. No. Ja na niego nie mam nic.
Bez kamery. Bez kamery.
Bo jest normalny. Nie. Żadna bez kamery.
Będziesz rozmawiał bez kamery.
Nie. I chuj. Powiedziałem ci, jest normalny.
Oła!
Na alkohol mnie nie namawiają, bo jeszcze mnie namówili, żeby nie pić. Ale tak się stało raz na rok, to Sylwestra myśmy przynajmniej się zrobili. I strzelaliśmy tu. No nie.
Przynajmniej teraz możesz mówić, że piłeś w tamtym roku dopiero.
No i koniec powiedziałem, nie, nie ma sensu. Powiedziałem, nie ma sensu, bo przynajmniej jem i zdrowszy jestem. Wiesz? O, wiem co kupić, bo oni zapominają. Wszystko zapominają.
Chuj z podłogą.
<laughs> No, czapki nie biorę, pierdolę. Ja to muszę sobie wieszaki porobić, śluby jakieś, bo kurwa. No bo. <laughs> Co, lecim? Robert? Czekaj, co musiałem kupić zapalniczkę, bo
Musisz, Grzesiu, ich uświadomić, że ja płacę im jeszcze tylko tydzień i koniec.
wiedzą.
Tak?
Łukasz mówił, wiedział.
I co powiedział?
Do roboty idą, pieniądze będą brać. Niedługo. No.
Grzesiu, ty też musisz... No.
On idzie do roboty gdzie indziej, a ja pójdę sobie gdzie indziej, tam gdzie robiłem kiedyś. Za tego trochę co?
Ty pójdziesz ze mną. Ty pójdziesz ze mną.
No.
Ja ci będę płacił.
No i dobrze, elegancko. Giry mi już zdrowieją, już jest troszeczkę tam tyle to już chuj.
Podskocz, Grzesiu, do góry.
Co?
Dasz radę podskoczyć do góry?
O, co?
Pokaż.
A, dobra, chodź.
Nie dasz rady. Nie masz.
Chodź.
Nie dasz rady.
Dam radę, chodź.
Grzesiu to lewy jest.
Co?
Nie bierzemy psa od razu na dwór?
A na cholera, nie starała lata.
No, dobra już.
Co?
Cicho teraz. Bo już jest włączona kamera.
No niech będzie włączona to.
Porozmawialiśmy z Grzesiem w cztery oczy. I miga głową. Co chcesz z tego sklepu?
No.
Grzesiutek.
Co?
No właśnie dzwoni do mnie.
Co?
Łukasz. Odzwoń do Werki na Werki numer, zapytaj się, co chce powiedzieć, że jak ktoś zostawi pieniądze Grzesiowi i Grzesiu zaniesie, bo nie ma teraz tego.
To kupuję ci.
A, bo trzeba, no.
Weź sobie tego loda do ręki, bo ja nie mam jak tego nieść.
Normalnie. A po co to dało?
Pomidor sobie weź do kieszeni, a ja wezmę masło.
Gdzie ja go wezmę?
No masz kieszenie duże.
Tak, rozplatrzy mi się i co?
Uspokój się. Co ci ten długi mówił, żebyś sobie zrobił?
Co?
Tam przy lodach ci coś mówił do ucha.
Co?
Do ucha mówił ci coś przy lodach.
A, żebym sobie wziął.
Co?
No, żebym sobie wziął jakieś. No mógłbym, kurwa.
Nie jesteś złodziejem, tak?
Ale nie za bardzo. Większy sklep to łatwiej. Chociaż jeden chuj. Powiem ci jeden chuj. No. A, szkoda słów tam, kurwa. No, chuj. <laughs> No tak to jest.
Niedługo ruszamy do roboty.
Co? Kiedy?
Nie wiem, dzisiaj mam mi dać gość znać.
Dobrze, bo ja już, wiesz, normalny jestem, jem normalnie, także wiesz, nie ma problemu. No? Lepiej chodzę. O! 150.
Pierdala. Cześć gościu, cześć. Wczoraj nagrałem Grzesia na awce, gościu podchodzi i mówi do psa, chodź, chodź, bo on jest w telewizji.
<laughs>
Gościu mówi, chodź, chodź, bo nie przeszkadzaj, bo kolega będzie w telewizji.
A no. <laughs> Nie wiem, jak na ulicy się omija zakaże, no.
Posiedźmy sobie chwilę tu.
No po co?
No bo ja dogram i idę, nie będę wchodził do gry już.
Aha.
Mi się nie chce. Co ty myślisz? Co ty sobie myślisz?
No nic. <laughs>
<laughs> Słyszysz?
Co ta kuka?
Słyszysz?
Weź te majtki nie ściągaj, bo brudne masz. Nie wykąpałeś się, obcinałem cię, nie wykąpałeś. <laughs>
Znowu cię ten kawałek tak?
Ty.
Zaraz cię wyhaczę, jak się schowałeś.
Tak?
To śmiesznie wyglądało.
<laughs>
Bo cię wrzucę do betoniarki i dupę wypniesz, będziesz widział.
Wyobraź sobie, Grześ, w lato by ci się sprzedał takie podwórko.
<laughs> Co?
Byś sobie wyszedł grilla zrobił, ławeczki.
No, a ja?
Ja bym przyjeżdżał, jakiego grilla bym robił, co?
No. A porobiłbym sobie jakieś grządki tam w rogu, żeby nie deptać.
No to byś sobie porobił.
No ja lubię takie pierdoły.
Lubisz?
No lubię na działce dłubać se.
Tak?
No.
No to weźmiemy cię na działkę.
No co to?
No.
O Boże kochany. Jaki problem?
Tak, i zobaczymy, jak zrobisz działkę.
Normalnie, a co to?
No, jaka mina w ogóle.
Podkopać, podgrabić ładnie i gra gitara. No ja.
Grzesiu, on zgod.
Co? A i no tam guzik tam ma. Powiązanego ma, żeby Nie wisiał, mógłbym.
No i co, ten dowód trzeba odebrać. Ale jeszcze mi nic nie przyszło.
Ale a nie przyszło ci, no. A no co zrobić?
Jak to Łukasz mówił, że 3 dni się odbiera dowód.
Nie.
A,
To jest do miesiąca czasu.
Do miesiąca.
no, bo tak jest.
Zazwyczaj po dwóch...
3 tygodnie, miesiąc, no.
No, a zazwyczaj po 2 tygodniach może.
Zawsze tak było, no. A no co zrobić?
Idą Araby.
A jasne.
Dobra widzowie, kończymy filmik, bo musimy jechać do domu, później jeszcze przyjadę nagrać drugi.
No, cześć wam, widzowie. Trzymajcie się dobrze.
Teraz zadzwonimy do właściciela, co jest.
O której gdzieś tak przyjedziesz? Mniej więcej piąte przyjedziesz, piąte.
Nie wiem, myślę, że gdzieś koło 26, ale nie wiem jeszcze. <laughs> A to nie ma takiej godziny.
<laughs> No to jest druga.
Zostawcie łapkę, suby.
No hej, trzymajcie się. No.